Nie mogę się doczekać powrotu mamy. Jestem bez niej taka samotna. Zawsze ma tyle pracy. Telefon od mamy, panno Wendy. Jej, wreszcie! Cześć, mamo! Gdzie jesteś? Niedługo będę w domu. Jestem w drodze. Bardzo za tobą tęsknię, mamo. O, dlaczego tak się trzęsie?
Hmm.
No.
Myślę, że twój samolot się psuje. Mamo! Mamo! Chwila. Dziecko nie powinno tego oglądać. Spokojnie, panno Wendy. Będzie dobrze. Ona ma kłopoty, Bartek! Zrób coś! Obejrzyjmy tylko bajki. Tak jest lepiej. Uspokoiła się. Ale nie na długo. Najświeższe wiadomości. Właśnie rozbił się samolot. Moja mama była w tym samolocie, Bartek! To koniec! Pani Zosia nigdy nie wróci do domu. Była najlepszą mamą w historii. Moje kondolencje, panno Wendy. Bardzo cię kocham, mamusiu. Nigdy cię nie zapomnę. Ale milionerzy mogą wyjść z każdej trudnej sytuacji. Zosia utknęła na bezludnej wyspie. Wokół niej jest morze przygód. Halo? Jest tu ktoś? Halo? Jest tu kto? Wow, nie ma zasięgu na tej wyspie.
No.
Dobra, nie panikujmy. Jest telefon. Powinnam zadzwonić na policję. I pogotowie. I straż pożarną. To nie ma sensu.
Hmm.
Nie ma sygnału. No dalej. Nie zapłaciłam za ciebie fortuny, żebyś nie działał. Nie wyszło. Nie mogę się połączyć. Więc zrobimy to w staromodny sposób. Oczywiście to nie miliony, ale powinno wystarczyć. Chodźmy, ułóżmy razem tę układankę z pieniędzmi. SOS. Halo, halo! Właściwie to tu jestem. Kiedy mnie uratujecie?
Hmm.
Życie już nie będzie takie samo. Nigdy nie możesz sprowadzić mamy z powrotem. Panno Wendy, jest pani silna. Da pani sobie radę. Bartek, spraw, żeby mama wróciła. Ten smutny wodospad jest nie do zatrzymania. Panno Wendy, chyba ktoś tu jest. Zaraz przyjdę. Ciekawe, kto to w tak smutnym momencie. Ktoś chce się z panią zobaczyć, panno Wendy. To prawniczka pani mamy.
Hello?
Wendy nie jest na tyle dorosła, by być bogatą, ale to ona odziedziczy wszystkie miliony dolarów. Twoja mama zostawiła ci spadek, Wendy. To dla ciebie. To też. O tym też nie zapomnij. Och, prawnicy mają ciężką pracę. Noszenie milionów nie jest łatwym zadaniem. I jeszcze jedno, Wendy. Teraz jesteś dyrektorem generalnym firmy swojej mamy. Gratulacje! Gotowa do interesów? Prowadzenie firmy to duża odpowiedzialność. I to jest przerażające.
Zosia ma większe problemy. Jak zdobyć wodę? Na tej wyspie nawet nie serwują koktajli. Potrzebuję planu. A może dokopiemy się do wody? Zabierzmy się do pracy. Niezły połów. Tyle, że Zosia już ma dużo złota. Szukajmy dalej. To jakiś żart. Koleś, nie mogę się teraz tobą zajmować. Najważniejsze to się nie poddawać. Wszystko będzie dobrze. Coś tam jest. Czy to podziemny strumień? Wow, to prawdziwa skarbnica! Nuda. Perły, złoto, diamenty. Gdzie jest woda? Dzisiaj w szkole jest duże wydarzenie. Dzień Matki. Tylko że Wendy jest zupełnie sama. Jej mama już nigdy nie przyjdzie do szkoły. Co za szczęściarze. Wciąż mają mamy. Wszystko jasne. Wendy naprawdę traci kontrolę. Ona potrzebuje pomocy.
Hmm.
Mam pomysł. Mamo, wróć do mnie. Nie może być. Czy jej życzenie się spełniło? To jest... A nie. To nie mama, to podróbka. Wendy, to ja. Chcesz się przytulić? Przestań, Bartek. To przesada. Zastąpienie mamy nie zadziałało. A klasa jest w szoku. Nikt się tego nie spodziewał. Zostaw mnie, Bartek. Rozumiem, panno Wendy. Śmiało, nie wstydź się. Popłacz sobie. Zawsze będę obok. Tak trudno jest obudzić Wendy. Panno Wendy, pora wstać. Spóźnimy się do pracy. Jak pani Zosia rozwiązywała ten problem? Bądźmy zdecydowani. Panno Wendy, ranek, wstajemy! Ale się nie wyspała. Wendy potrzebuje odpoczynku. Ach tak? Przechodzimy do planu B. Ten zapach jest obrzydliwy. Nie chciałem tego robić, panno Wendy. Sama się prosiłaś. Bartek, weź prysznic, dobrze? To nie zadziała, panno Wendy. Czas iść do biura. Chodźmy. A w biurze jest kryzys. Niedługo zbankrutujemy. Kto uratuje firmę? Oczywiście Wendy.
Hmm.
Jest teraz najważniejszą osobą w firmie. Chociaż nadal jest śpiąca. Jesteśmy tu, panno Wendy. To koniec. Firma jest skazana na zagładę. Jest tylko dzieckiem. Nic nie wie o finansach. Nie krzyczcie na mnie. Nie krzywdźcie panny Wendy. Zrozumiano? Obserwuję was.
Co mama zwykle robi rano? Chyba pije kawę. Fuj, to obrzydliwe. Akurat tego było mi trzeba. Będzie fajnie z nową dyrektorką. Dalej, Adam, nie narzekaj. Panno Wendy, jakie ma pani sugestie dotyczące akcji? Jakie akcje?
Hmm.
Co to właściwie jest? Panno Wendy potrzebuje odpowiedzi. Co powiemy akcjonariuszom? Akcjonariuszom, co? Mam pomysł. Kochani, teraz nie sprzedajemy samochodów, sprzedajemy słodycze. Plan zadziałał. Zyski gwałtownie wzrosły. Świetna robota, panno Wendy. Słodki rebranding uratował firmę. Hej, bycie prezesem nie jest takie trudne. Patrzcie i uczcie się, kochani. Mam dużo więcej pomysłów. O, jestem taka głodna. I oczywiście pizza na telefon tu nie istnieje. O, co to jest?
Hmm.
Złota karta? I łańcuch. Połączmy je i mamy wędkę milionera. To powinno zadziałać. Jak robili to w filmach? Wrzuć ją do wody i zaczekaj.
Hmm.
Tak, coś bierze. To kiepski połów. Nie da się zrobić z tego obiadu. Spróbujmy jeszcze raz. O wiele lepiej. To gruba ryba. Nie uciekniesz ode mnie. Co pani robi? Tutaj tak się nie robi. Niech będzie. Wybaczam ci. Ale nawet nie zbliżaj się do wody.
Hmm.
No co ty? To był wypadek. Biorę to. Hej, panie Neptunie! To moje! Bez obiadu i bez pieniędzy. Nie możesz żartować ze stworzeniami morskimi. Nie przegapcie tego. Tylko dzisiaj. Akcja charytatywna. Jestem bogata, prawda, Bartek? W takim razie muszę pomagać. Chodź ze mną. Bezdomne psy potrzebują pomocy, dzieciaku. I kocięta też. Nie przechodź obojętnie. Jasne. Proszę. Tyle wystarczy? Jasne, jesteś prawdziwą czarodziejką. Możemy też ratować bezdomne ptaki? Tak, jasne. Nie mam nic przeciwko. Rozdają tam pieniądze za darmo?
What?
Warto to wykorzystać.
Hmm.
Ale centrum charytatywne zamyka się na cały dzień.
What?
Hej, dokąd idziesz? Słyszałam, że pomagasz kotom, prawda? Oto jestem.
Bartek, on jest taki smutny. Powinniśmy coś mu dać. O, ale szczęście. To znaczy, miau. Dobro nie zna granic.
Hmm.
Wygląda na to, że milionerka wciąż ma mnóstwo pieniędzy. Hej, pomagasz bezdomnym delfinom? Śmiało, nie krępuj się.
Please.
Nie jestem pewna.
Hmm. What?
Ręce precz, albo uszkodzisz sobie płetwy. Jak mama radziła sobie z tą dobroczynnością?
Uh-oh.
Zosia ma dobre wieści.
Hmm. Oh.
Jest połączenie. Więc niedaleko są ludzie. Chodźmy tym tropem. Wow! Wyspa jest przecież zamieszkana. Jej, jestem uratowana! Gdzie jesteście ludzie? Mama musi się pospieszyć. Zło nigdy nie śpi. Bogata dziewczyna żyje bez mamy. Kasa bez nadzoru dorosłych? Nie możesz przepuścić takiej szansy. Stanie się coś strasznego. Przestępca jest tuż za rogiem. Wendy ma duże kłopoty, ale mama do tego nie dopuści. Ona już tu jest. Mama jest w domu, kochanie. Otworzysz? Ale włamywacz był szybszy. A, kim jesteś?
Uh-oh.
Pomocy! Nie rób hałasu, dobra? Po prostu podziel się swoim bogactwem. Kochanie, jestem! A ty kim jesteś? Wynoś się stąd! Wyczucie czasu mamy jest idealne. Teraz do domu już nie wejdą przestępcy. Mamusiu, czy to ty?
Hmm.
Kochanie, jesteś bezpieczna.
Oh.
Chodź tutaj. Bardzo za tobą tęskniłam. Nigdy więcej długich podróży służbowych. Obiecuję.